Dzień dobry, witamy Was na losowaniu głównym z puli nagród głównych w akcji charytatywnej dla Stasia Sułkowskiego Postaw Stasia na nogi w formie zabawy, czyli bieg wirtualny Orkana. Moi drodzy, przystępujemy do losowania głównego, ale zanim to nastąpi, wylosujemy jeszcze torty, które obiecała nam upiec pracownia wypieków ze Słopnic. I najpierw wylosujemy, Stasiu, Juleczko, wylosujemy jedno nazwisko spośród wszystkich uczniów z terenu Limanowej. I to będzie przedstawiciel młodzieży, który będzie miał szczęście spróbować takiego pysznego smakołyku. Można losować, czas start, pomieszać, pomieszać. Zdecydujcie się, kto będzie losował. Julcia, najpierw Stasiu, tak? Potem Julcia. Stasiu, porządnie zamieszałeś, tak? Uwaga, czytamy. Kapera Kacper, Szkoła Podstawowa Tymbark. Brawo. Szkoła Podstawowa Tymbark. Dziękujemy. Szanowni Państwo, w naszej misie wylądowały paski z przedstawicielami seniorów, w tym wypadku seniorzy z Limanowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. I Julka zamiesza i wylosuje porządnie jedno nazwisko. Jeden paseczek. Tak, Juleczko? Dobrze. O, pani Alusiu, Ala Spędzia wylosowała <laughs> torcik. Będzie impreza w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Dziękujemy. Zapraszamy do losowania Stasia. I teraz Staś wylosuje spośród pasków jednego beskidzkiego anioła, któremu przypadnie torcik, a więc firmy i osoby, które wspierały akcję Staś Sułkowski, Postaw Stasia na nogi. Porządnie zamerdaj. Tak? Jest, tak? Dobrze. O, pięknie. I torcik wędruje do Hermana w Limanowej. Justynka była naszym ambasadorem. Justynka, smacznego z całą rodziną. Życzymy Ci pysznej kawki przy pysznym torcie.
Akcja nasza nigdy by się nie odbyła, gdyby nie sztab ludzi mocno zaangażowanych. I teraz w tej oto misie mamy paski z nazwiskami nauczycieli wychowania fizycznego, ale nie tylko z terenu powiatu limanowskiego, którzy tak naprawdę dmuchali w skrzydła organizatorów i pomagali nam przy organizacji tego wydarzenia. I Juleczka porządnie zamiesza i popatrzymy, do kogo wędruje czwarty torcik. Tak, dziękuję. Dębska Małgorzata. I o ile się nie mylę, pani Małgosia jest nauczycielem wychowania fizycznego w Tischnerze, w szkole imienia Józefa Tischnera w Limanowej. Gratulacje. Losujemy jeszcze jeden torcik dla Stasia, tak? Ale Stasiu postanowił, torcik właściwie miał być dla Stasia jeden przeznaczony, ale Stasiu postanowił, że wylosujemy torcik wśród swoich dziadków, babci, tak? Wylosujemy jedno nazwisko, proszę bardzo. A może Juleczka czy Stasiu? Kto decyduje?
Stasiu.
Stasiu, proszę. No losuj, Stasiu. Mieszaj, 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 mieszaj. Jeden, musisz zdecydować, tak? Mamy ciocię Asię. Ciocię Asię mamy.
Brawo!